Rojo.
I jeszcze raz. I jeszcze raz. I jeszcze raz. Dzisiaj będzie temat mocno kontrowersyjny.
Gdzie?
Zdarzył ci się fuck up w łóżku?
Cięcie. No Katarzyna, no o takich rzeczach nie wypada.
Dzisiaj chcieliśmy porozmawiać o tym, czy zdarzyło wam się, kobietom, a może i mężczyznom.
O, to już lepsze pytanie, bo ja słyszałam, że mojej koleżance zdarzyło się.
A, bo
<laughs> Dobrze.
kiedy, kiedy mężczyzna nie staje na wysokości zadania? Czyli co zrobić w momencie, kiedy mu nie staje?
Mu nie staje.
Więc ja czytałam na ten temat sporo.
I jak się zachować?
Jak się zachować? Podobno trzeba być w takiej sytuacji bardzo wyrozumiałym, ponieważ wiesz, dlaczego palili na stosie e, kiedyś czarownice?
Dlaczego?
Dlatego, że mężczyźni nie byli w stanie zrozumieć, że na ich widok dostają erekcji.
<laughs>
Dlatego najczęściej czarownice były bardzo piękne.
Mhm.
E, przez wiele lat mężczyźni nie byli w stanie zapanować nad swoimi penisami. W ogóle uważali je za jakąś odrębną część swojego organizmu, co właściwie jest nawet uzasadnione, bo zauważ, zauważyłaś, że mężczyźni zawsze mówią o swoim penisie w osobie trzeciej? On mi nie staje, albo on stoi, albo on coś chce. A to w ogóle jest świetna wymówka, nie? Jak to ja? To nie moja wina, to on!
On. Ale my nie mówimy tak w trzeciej osobie o...
No nie, my mówimy normalnie. Jestem mokra, jestem wilgotna, jestem gotowa.
Tak, tak, tak.
Wytniemy to. <laughs>
<laughs> Nie, zostawimy. No ale tak się mówi.
No tak się mówi. Więc przez lata mężczyźni nie mogli nad tym zapanować. Jak się okazuje, do dnia dzisiejszego nie zawsze potrafią. Więc oni mają z tym potworny problem, ponieważ to jest głównie głowa. I w takiej sytuacji kobieta powinna wykazać się wyrozumiałością.
Ale kochanie, naprawdę nic się nie stało. Kocham cię, spróbujemy jutro. Odpręż się, za dużo tej pracy. Tak? Dobrze? Dobrze?
No chyba dobrze właśnie, bo ja nie jestem w tym dobra.
Dobrze? <laughs> Nigdy nie miałaś z tym problemów, chciałaś powiedzieć?
Bo... Nie, odwrotnie. Ja mówię, jak to?
No dawaj, co jest?
Ja mówię, ja, jak? Ja mówię, ja. Ja mówię, ale co to jest?
Ale jak?
Mówię. Ja, ja, co to w ogóle ma być?
Ale...
Mówię, dzwonię po kolegów. <laughs> Nie, naprawdę, jestem w tym słaba. Jestem bardzo słaba w pocieszaniu.
Ale to trzeba jakoś chyba delikatnie.
No właśnie tak trzeba.
Słuchaj, ale ja znam takie przypadki, <clears throat> u mnie w dalszej rodzinie są,
<laughs> Zaczęło się dobrze, no. W tej części rodziny, której nie lubię, no. Dlatego mogę opowiedzieć, no mów.
że panowie sześćdziesiąt plus nie mają z tym problemu.
And try to steal a fiery kiss.